Witajcie, kochani. Wiecie, ja się ciągle dziwię, że większość ludzi, których spotykam, nie wie jeszcze nic o tych kilku podstawowych lekach z apteczki homeopatycznej pierwszej pomocy, które warto mieć w domu, które niwelują cierpienie, a czasem nawet ratują życie. Ja tych kilka leków mam zawsze w torebce przez cały rok. One są znane od ponad 200 lat. Ja o nich mówię od ponad 20 lat. Każdemu pacjentowi odsyłam do mojej strony od kilku lat, gdzie one są dobrze opisane. I jestem bardzo wdzięczna magazynowi Zdrowie bez leków, że mogę przybliżyć Wam te kilka leków homeopatycznych należących do apteczki pierwszej pomocy, takiej urazowej. I w najbliższym artykule, w najbliższym numerze Zdrowia bez leków ukaże się mój artykuł na temat Hypericum. Jest to homeopatyczny dziurawiec i opisuje sytuacje, w których jest on wskazany. Między innymi w urazach kości ogonowej, gdzie po takim urazie ból potrafi się utrzymywać przez wiele, wiele lat. Jeżeli podacie jedną dawkę, czyli 3 granulki Hypericum w potencji C200, ból ustąpi tego samego dnia, nawet jeżeli trwał wiele lat. Tak samo zmiażdżone palce rąk, stóp, rozerwany paznokieć, wszystkie uszkodzenia dobrze unerwionych części ciała, gdzie bóle są trudne do zniesienia, ostre, strzelające jak prądem, jak przy dotknięciu do elektrycznego pastucha, idące od zewnątrz ku środkowi, ku centrum ciała, na przykład po poparzeniach ciężkich. Potworne bóle wynikające z uszkodzenia nerwów i splotów nerwowych. Oficjalna medycyna nie umie sobie z tym radzić, a Hypericum jedna dawka likwiduje te bóle natychmiast, nawet jeżeli trwają wiele miesięcy czy lat. Możecie podać każdemu człowiekowi, a nawet zwierzęciu. I zobaczycie, jak natychmiast, jak cudownie działa taki lek homeopatyczny. Warunkiem jest, że jest on dobrze dobrany, czyli ta sytuacja jest dokładnie taka, jak opisuję w moim artykule. Pozdrawiam Was serdecznie.